Nara.
Bo gospodarza zostaliśmy w złym humorze.
Jesteśmy kurwa złodziejami, po prostu wchodzimy komuś do domu, patrzymy, o patrz, jaki ładny potion, a tutaj zegarek na półce, kto to tak rozkłada? <laughs> Kurwa, pomóż mi z tym lwem!
<laughs> Nie da się głębiej!
No to bokiem go połóż, bokiem!
Butle!
Kurwa. To była najgorsza ekstrakcja, jaką widziałem w życiu.
<laughs> Patrz, Grzesiu!
Nie, Grzesiu!
Grzesia też sprzedajemy.
Okej. Nie, nie, żartowałem, żartowałem.
Żegnaj, Grzesiu.
<laughs> Grzesio sprzedało.
Mam 1 HP.
<laughs>
Miałem 50 HP.
Ona tam jest, przy statku na tym, ona do nas przyjdzie wtedy. Musimy ją zabić jakoś.
Co robimy?
Chodź, polowanie robimy.
No to ja mam dwa granaty. Gnomy. O, jest tu! Nie, ona żyje! Czekaj, czekaj.
Nie.
Czekaj, wiej. Ja już nie mam granatów.
Nie, zginęła, zginęła.
Zginęła, zginęła! Uciekamy. Zabieramy to jako trofeum, zabierz to. <laughs>
Kulka! Mamy to, tak jest. Głowa.
Jest jakiś pełzający koszmar.
Hello, young lady.
Jest głowa.
O kurwa, faktycznie. Co? Jak ci wjechałem? Co to było?
O Boże. Są tu jakieś rzeczy?
Nie, są tu jajka jakieś.
Wow.
Jesteście bandą tchórzy, trzeba to przeszukać dokładniej.
Tak? To idź tam.
W tamtym pokoju jestem, grubas.
A tam kuca, kurwa, patrz.
<laughs> No to kiedy on zacznie startować?
Kręć tu lodziarnię. Dobra.
Dlaczego on tak długo to robi?
Chciałem zrobić klipa, ale widzę, że ktoś wolał rozpakowywać jedzenie teraz.
Mhm.
Kocham przemoc. Przemoc to rozwiązanie.
Tak jest.
To jest odpowiedź.
Nie, nie, nie. To nie jest odpowiedź, to jest pytanie, a odpowiedź brzmi tak. Nie zużywaj staków, <laughs> bo później trzeba to ładować.
Siup. Nie, Bogdan, Bogdan, nie rób tego, Bogdan, Bogdan.
<laughs>
<laughs> A rzeczywiście się taki wyzywają. Czemu mi nikt tego wcześniej nie powiedział?
Mówiłem. Nienawidzę cię.
<laughs>
O kurwa.
Aj, z tym na bok, bo wrozumie się. Chyba zjadło Kubę. Dobrze, zabij go, psychopatę pierdolnego.
Pierdolamy się. O nie.
Nie.
No niepełnosprawny idiota.
Dobrze, kurwa, nareszcie.
Ale wyleczyłem się, więc <laughs> jest jakaś zaleta tego.
Ja bym wolał, żebyś zdechł. Już na dobre. Okej.
Spadnę, spadnę.
Wrzuciłeś go do dziury? Czy ty go wrzuciłeś do dziury?
Tak.
Ja pier... Gdzie masz jego zwłoki?
Jego głowa wyskoczyła gdzieś tutaj.
Kurwa, ale wysoko. Czemu to jest tak wysoko? Gdzie ja wchodzę? Proszę, powiedzcie, że tu jakiś item będzie chociaż. Kibel. Co? Ty żartujesz chyba, że w takim miejscu jest kibel. Kuba, Kuba!
Co?
Chodź.
Co?
Ja ci pokażę, chodź do mnie. Ja mam przeczucie.
No.
Zrób się mały, ku wciśnij.
No jakie? Nie.
No no chodź tu.
<laughs> Nie, nie tak.
Chodź i wciśnij. Nie wkurwaj nawet, chodź tu. Zajrzysz dla mnie na górę, chodź.
Dobra. Na górę? O nie, ja wiem.
Tam coś jest?
Tak jest coś.
Czekaj.
Grzesiu jest! Grzesiu! Grzesiu! Grzesiu!
Mam go, mam.
Czekaj, rzucam go, rzucam.
Mam Grzesia, mam Grzesia.
O Boże.
Znalazłem cię, Grzesiu.
Łap.
I got you, homie.
Boże. Grzesiu.
Co p***e drzesz, ulańcu? Nie. No nie mogę się ruszyć. Dobra, git. O nie, Kuba! Chodź tu, skurwysynu. Nie, nie, umrzyj. Powiedziałem umrzyj. To nie działa.
Nie.
Ten pierdolony młotek nic nie robi.
<laughs> Ale Bogdan, kurde, kombosa dostałeś.
<laughs> To było takie cudowne.
Dlaczego nie możesz normalnej broni użyć?
Bogdan, gdzie jesteś?
Mam klauna.
O.
<laughs> Jak poleciał.
To jest Spider-Man.
Adam Małysz.
Teraz się Franciszek nazywał. Papież Franciszek.
Jedyny, niepowtarzalny.
Tak.
Antychryst.
Nie, nie.
<laughs>
<laughs> Jak Jan Paweł II. On przynajmniej był pierwszy.
A on przynajmniej nie był żółty.
<laughs> Tak.
<laughs> Ja trafiłem już go dwa razy.
Ja nie umiem trafiać.
Spróbujmy go zabić w ten sposób.
Co to kurwa jest?
Zabijamy go jak partyzanci.
Dałem mu kolejną plombę, jest git. Jesteśmy partyzantami, nie mamy broni, ale mamy siebie. Jesteśmy sami żywą bronią.
On uniknął mnie, o kurwa,
Dobra, rozpędźcie się i kół. Kiedyś go zabijemy. O nie!
Wow!
O.
O cześć!
Oj, oj, oj. <laughs> Plan był dobry.
A szybko poszło.
Ale poszło tam zajebiście.
Ej, pomóżcie mi wysadzić beczkę. Wysadźmy beczkę. Chodź, Kuba, rozpędźmy to na nim.
Okej.
Trzeba po prostu ją wystarczająco mocno uderzyć w ziemię.
Okay.
O!
Ale pedofile.
<laughs> On spadł, udało się. Co? Ja tylko... Dobra.
Zostaw kurwa łapkę w górę.